Witajcie moi mili, z tej strony oldshool i jak zwykle, no może nie tak jak zwykle, jak widzieliście, długo nie nagrywałem niczego. O, sklep ucieka. E, nie nagrywałem długo, bo cóż, problemy osobiste, problemy jak problemy. Dużo rzeczy na głowie ostatnio miałem. <clears throat> No i tak się złożyło, że się odbiło to kosztem nagrywania odcinków. A co prawda miałem nagrane już na komputerze parę materiałów, jednakże cóż, w owym odcinku Discworlda mm, komentarz, który nagrałem, jest do luftu. Także nagrywamy sobie jeszcze raz to wszystko, jakie już jest nagrane.
Hello again.
I tutaj będziemy sobie trochę
He said,
Yeah, he said, what are you doing standing about here all day when the cosmos is going down the privy?
improwizować.
Hey, I think I'm getting the hang of this.
just fancy, twenty years of school and finally you've mastered the ability to talk to a rat. Your mother must be so very proud, if you ever had a mother.
No cóż, my nie byliśmy jajkiem. <laughs> No, ale wracając. Um, za bardzo już nie pamiętam, co my tutaj robiliśmy. Wiem, że na pewno trzeba było tutaj zdobyć akt zgonu naszego towarzysza Ricewinda. Przede wszystkim najlepiej się udać do grabarza, żeby ten powiedział na jakieś szczegóły.
Bring out your dead! Luxury post-mortem transportation services, five-star service, best cadaver relocation agency in Ankh-Morpork, highly recommended service. Bring out your dead!
Aha, ta pięciogwiazdkowy hotel i tak dalej.
So, where do you transport your corpses?
Oh, well, it used to be all mountains, you know, scenic locations.
Mm, wypytamy się go o szczegóły tego, co jest nam potrzebne, żeby się przedostać przez wielką wodę.
Very cold, you see, so the customers enjoyed it for longer before all their bits fell off.
Mm, jak wiemy od marynarza, jest to akt zgonu.
But you should see the place we've just found now, sir.
Ale trzeba się kurczę dowiedzieć, gdzie go zdobyć.
Beaches, hats with corks, and blondes with these huge, straining, pink, oil-smeared...
Nasz drogi przyjaciel tam nam tu opowiada, bla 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 bla.
Yes, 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 but how do I get there?
Well, you'd have to be dead, sir. We've got the entire season's passages already booked.
Look, are you telling me that I have to be dead in order to qualify for tourist travel?
Well, yes, sir. But it's a very reasonable option. We let you take all the luggage you want.
Why's that?
It's all classed as carrying baggage, sir. <laughs> um, that was just another little undertaker's joke.
It's a good thing you have a captive audience. Why not just tell me how to get to this holiday location of yours?
Just a death certificate should do it, sir. It's the only way to tell these days. Got one, have you?
No i dobra, i osobista refleksja.
So, you need a death certificate just to qualify for foreign travel.
Może nam ricewind coś powie?
Hmm. In many ways, death's a small price to pay for getting out of this place and starting new life somewhere else.
Ha. Tak.
Goodbye for now.
Mm, całe poświęcenie Ricewinda, żeby przywrócić śmierć na jej należyte miejsce. O, a co my dostajemy za to? Nic. Bo Ricewind to zrobi za co? Za frajer. Bo jest tylko biednym praktykantem. Dobra, zejdziemy sobie tutaj na dół. Będzie tutaj... Co co mi pamięć nie myli? A, jest. Doktorek, który właśnie się głowi nad naszą ni to umarłą, ni to żywą czarownicą. Zapytamy się go. No. O certyfikat. Od razu. Prosto z mostu.
Hello.
Dead?
Prosto z mostu.
Why, come in, sir.
O Boże.
Come in and decompose yourself.
I'm not dead, I was just being polite.
Not even a little bit dead? Not fading away? No nagging little cough or unexplained twinge or tiny touch of fever?
No wie pan, panie doktorze, tak wewnętrznie umieram. Wypaliłem się na tych studiach. Naprawdę nie mam co ze sobą zrobić na tym świecie.
Come now, surely you can make the effort.
Czuję się pusty.
No.
Czuję się marny.
No, no, I suppose not.
Czuję się prochem.
All the fun's going out of this business these days.
Can't you see that this woman isn't dead?
Zażartujemy sobie z niego?
Oh, you think you're qualified to judge, do you?
But she isn't dead. Just look at her.
Oh, I see. Look at Mister Expert. That's your expert opinion, is it? An expert in being alive, then, are we?
Well, yes.
Ah, I suppose everyone is. That's the problem with this job. There's no way of gaining any respect.
No, facet, jesteś po politechnice, czy innym zawodzie mechanika. Poszedłeś, kurczę, na bazar, wyrobiłeś sobie dokument i się spodziewasz, że ludzie będą ci okazywać szacunek? Facet, musisz zrobić Frank ten, jak
What is it that you do exactly?
Well, I issue all the death certificates, make sure they're really dead, that sort of thing.
Frankenstein, żeby mieć szacunek na dzielnicy.
We can't have people being buried alive, you know.
Albo jak Leonardo da Vinci podpierdzielać zwłoki, robić sekcję i opisywać wbrew temu,
I should certainly say not.
Yes, there'd be hell to pay at the graveyard.
co tu głosi Kościół.
All the undead would be on me like a shot. Live bodies in a dead-only area, wrongful zoning of designated areas, the lot. Very touchy lot, the undead.
What have they got to be snobby about?
Been there a long time, you see. They're getting very touchy with this epidemic and everything. When you've got yourself a nice grave, good view, patio and barbecue pit, well, you get a bit iffy when a lot of newcomers suddenly turn up, only to be expected.
No dobra, spytamy, spytaj się już o ten certyfikat, no. No, dawaj, dawaj. Klikaj. Klikaj to!
No nie kliknij.
How does one get to be declared dead round here?
O, w końcu.
Simple, sir. Just lay down on that slab. When a cold mirror won't cloud with your body's breath and there's no detectable pulse, then we can safely declare the individual to have passed beyond.
Even if they're still walking and talking?
I've had to relax those criteria, sir. In the current situation, it pays to be flexible in your definitions.
No, bo inaczej wleci z rynku pracy. Hmm.
Well, at least they're cheap and thorough. Any time I feel myself coming over dead, I think I'll just nip in here for a lie down.
No i dobra, no to teraz musimy sobie zdobyć wszystkie składniki.
Sorry.
Oczywiście, jasne. Żeby coś zaliczyć, potrzeba zebrać różne rzeczy. O Boże. Dobra, więc tak, musimy spełnić przede wszystkim dwa kryteria, a mianowicie mm, chłodny oddech oraz brak pulsu. To pierwsze załatwiamy na miejscu poprzez podgrzanie lusterka o palnik benzyna, a druga rzecz to jest puls, czyli nie możemy wykazywać
Dead collected, corpses transported, guaranteed
Let's just leave.
oznak
What, shall I get inside?
disposal tomorrow climbs.
krążenia.
The dear departed stay departed.
No a co zrobić?
They like it so much they never come back.
My teraz sobie patrzymy do kuferka, ale widzę, że nie mamy aktualnie do tego, co powinniśmy mieć. Czyli fałszywej ręki. Fałszywą rękę możemy sobie zdobyć u pani Cake. Jak wspomnicie, w jednym z poprzednich odcinków tam był manekin, z którego zerwaliśmy halkę. No i sobie jak odetniemy rączkę, no to załatwimy sprawę doktorka. A tylko skąd wziąć coś do odkrojenia tej ręki? E, tutaj jest bardzo mało widoczny element, który, no cóż, jeszcze się przyda. A mianowicie tutaj jest piła. Piła jest bardzo niewidoczna, ale kurde, naprawdę udało mi się kiedyś ją oryginalnie znaleźć uczciwie. Eee, <laughs> jaka była wtedy radość. No i dobra, i teraz musimy z tą piłą iść do missus Cake i potajemnie odwrócić jej uwagę, tak, odwrócimy jej uwagę, żeby nie patrzyła, jak odrzynamy jej ukochanemu manekinowi, jej ukochanemu manekinowi rękę. Sypiemy jej proszek magiczny do zupy, czy co ona tam je.
Missus Cake, czy wygramy w lotto? Proszę spojrzeć w przyszłość.
Let's just leave. What, shall I get...
Dobra, chyba nie patrzy. Bierzemy sobie piłę, tak jak wspomniałem. I się zaczyna. Fajne skarpetki, Ricewind. A, mamy łapę. No i został jeszcze tajemniczy trzeci składnik potrzebny do zdobycia certyfikatu. Um, dowiadujemy się o tym dopiero w trakcie badania, jak przejdziemy pierwsze dwa etapy. Ale że kiedyś w to grałem, to tutaj na nagraniu mamy już pokazane, co trzeba zdobyć, żeby zdać trzeci tajemniczy test. Mm, ten test polega na... W sumie nie będę wam mówił. Tak czy siak chodzi tutaj o temperaturę ciała. I żeby zmniejszyć temperaturę ciała, najlepiej jest użyć lodu. Prawda? Także idziemy sobie tutaj do ścieków, a ze ścieków pójdziemy do wielkiej zamrażarki mięsa świńskiego. I tam przy pomocy kilofa, który mamy w ekwipunku, sobie oderżniemy kawałeczek lodu, który umieścimy sobie w stosownym miejscu.
Let's just leave.
Aha. Czas do roboty, Ricewind. Super, mamy lód. Z tym lodem to też trzeba uważać, ponieważ... Um, nie, to jest tylko artefakt. E, ponieważ ten lód z czasem nam się roztapia. Mm, więc najlepiej jest, tak jak tutaj pokazałem, zdobyć go na samym końcu, jak już mamy tą rękę, piłę. No i załatwimy wszystko, co tam innego chcemy. Tutaj już nic więcej nie załatwimy. Także wracamy z powrotem do Shades. A następnie do naszego przyjaznego doktorka z certyfikatem medycznym zdobytym na bazarze. No, dobra. I siup na dół.
A on dalej maltretuje tą biedną staruszkę. O nie. Ona. Um, teraz się kładziemy na stole. Chociaż nie, najpierw powinniśmy zrobić coś z tym lusterkiem. Więc bierzemy lusterko. I nadpalnik. Super. Odgrzaliśmy lusterko, odkładamy je. No i kładziemy się na stole. I gadamy do doktorka. No.
Let's just leave.
Co my tutaj bierzemy? A tak, lód. A więc lód sobie wtykamy pod kiecę. W dupcie.
If it's low body temperature he wants, then it's low body temperature he'll get.
Trochę uprzedziliśmy fakty. No ale cóż.
All right. Um, look, I'm feeling a little bit dead.
Się zdarza.
And so I thought I'd better just pop along and see you.
Szybko, panie doktorze, zanim zaczniemy gnić, zanim muchy nam wylecą z nosa.
Right. A very wise decision, if I may say so, sir. Now, we'll do a few little standard tests.
Kurczę, tym nosem to by nas nie mógł przedźgać.
Firstly, I'll check your breath, see if it clouds up this mirror.
Jakiś interfresh. To dla mnie groźne lusterko.
Okay, now I'll check your arm for a pulse.
No i tutaj zapomniałem wsadzić sobie rękę sztuczną, którą my Skek sobie znaleźliśmy.
Bad news, I'm afraid, sir. You still seem to be in the land of the living.
Are you sure?
Afraid so, sir.
Także tutaj nie zdaliśmy tego testu.
I can't really offer any hope. You might go on like this for years and years.
Well, I suppose I'll just have to go on then.
Never mind, sir. You never know what tomorrow might bring. Chin up. For all you know, you might be dead in no time.
No tak, jesteśmy skazani na życie. A, bierzemy z kufra tą rękę. Swoją drogą, że ten doktor jest tak ślepy, że nie dostrzega różnicy między prawdziwą ręką a, <laughs> a kawałkiem drewna.
This should fool him. Hello again. Look, I'm virtually sure this time.
W sumie to byśmy mogli położyć kłodę ubraną w strój Ricewinda i też czekać, aż zdobędziemy certyfikat.
I've been feeling a little bit dead most of the night, but I definitely felt myself pop me clogs a few minutes ago outside. Would you care to just take a little look?
Firstly, I'll check your breath, see if it clouds up this mirror. Okay, now I'll check your arm for a pulse.
Co? Wyczułeś coś?
Hmm, looking good so far, sir. Just one last test. Your body temperature.
Dawaj to, dawaj.
No, wait! Perhaps we can talk about this.
Wielki zły termometr.
Yow!
Ja.
Wonderful news, sir.
Mmm, kupa na mi tym.
Wonderful news.
Yes? Am I dead?
As a doornail, sir.
Tak. Jak obsrałeś mu termometr.
Finally, a satisfied customer at last.
Teraz trzeba sprawdzić temperaturę w ustach. <laughs> No dobra.
Now then, here's a death certificate, which also entitles you to cut-price headstone carving, embalming, and free drinks at the yearly mortician's ball.
Tak czy siak mamy już certyfikat na naszej nodze. Jeszcze tylko informacje promocyjne. Z racji nowego stanu hmm, pośmiertnego.
Mortician's ball? Doesn't sound like much fun to me.
Ktoś kiedyś napisał, że śmierć to nie jest koniec gry, lecz przejście na inną planszę.
Oh, you know, sir, once the old embalming fluid starts flowing, of course it kills you at the end, but what doesn't, eh?
Także my sobie tutaj zaczniemy życie na nowym levelu.
Well, have a nice death.
Mamy plus dwa do charyzmy, plus pięć do strachu, minus jeden do żywotności, <laughs> ale plus dwa do ochrony przed
And please don't hesitate to call round again if there's anything I can do for you.
It's just...
truciznami. Mm, zobaczmy sobie. Mamy plamę z tego lodu, a Ricewind sobie będzie trzymał przy sobie nasz certyfikat.
I've got a...
Mm, ha, dobra, to uciekamy stąd. I teraz udamy do Debt Collectora, który nam pokaże drogę do statku. No i dobra, z naszym certyfikatem zagadamy sobie, tak jak wspomniałem, do Debt Collectora, któremu, jak widzimy, wózek wypełnił się już zwłokami.
Bring out life! Bring...
Um, nie możemy go zagadać chyba. Bo musimy wyciągnąć nasz certyfikat i mu pomachać nim przed nosem. Zobaczmy.
Right, well, hop on, sir. We'll soon have you off to a post-mortem holiday.
A, udało się.
Did I tell you the one about the carrion luggage?
Afraid so.
Też mówisz.
Ah, well, can't win 'em all, or any of them, come to think of it.
Ups. I na kupę do składających się zwłok. Mm, pięknie. Wczoraj był u prania nasz fartuszek.
Har, har, yo ho ho, me matey! Shiver your timber, a vast improvement!
Stop that!
Oh, please, it's genuine nautical gibberish.
No, I've told you about that. I'm only doing business with you if you stop all that ridiculous yo-ho-ho business. It's demeaning.
But it's establishing character.
No, it's establishing that you are a loony. This is supposed to be a sea voyage, not Captain Sea Dog's little shipmates holiday fun club.
Look, if we're going to sea, then we ought to establish ourselves as acceptable stereotypes of sea-going characters. It all stands to reason.
Now you can't hold me responsible for the paradigms which grip our customers. They expect this sort of thing. They don't think you're real without all that Avast the main bracer business.
O Boże, jak się ten dialog przedłuża.
Word of mouth advertising can make or break a business like mine.
Boże święty.
Word of mouth? They're dead.
Oh. Oh, all right.
No, są martwi. Nie słuchają ciebie.
Just bring 'em on board then and we'll forget all about it.
Szybciej, bo się rozkładamy. O, pięknie.
Timbers, shiver, oh, hoist, hoist, oh, locker, baby,
Jeden trup. Drugi trup. Trzeci. No i nasz Ricewind. Jeszcze trupem na łeb. A co?
What?
Uh, nothing. Just, um, <clears throat> clearing my throat.
There's something very odd about you.
No i się przenosimy na statek. I sobie płyniemy. O, tutaj mamy mapę świata. A?
As I were walking down Paradise Street, singing hey ho, blow the man down, a saucy young cuttlefish I chanced there to meet.
Statek.
Oh, give me some time to blow the sheep up. Damn!
I say, any chance of a cup of tea, my nautical arty?
Uuu, uuu, zwłoki wstały i plądrują.
Arrrr! That's the ghost of Captain Lavenderbeard, back from Davy Jones's bathroom.
Uciekaj.
Run for your lives! Women and fearless sea dogs first!
Aha, przejęliśmy statek.
You know, I seem to meet more crazy people than sheer coincidence should allow. Anyway, looks like I'm in control now.
Kapitan Ricewind, zombiak. No, i kierujemy swoje kroki poza świat dysku. Nic tam nie ma. O, wyżarona zwykła morska jaszczurka. Jak widzicie, glob jest glob. Wielki talerz zwany ziemią jest postawiony na czterech słoniach, które stoją na wielkiej skorupie żółwia kosmicznego. Jest to dosyć fajny pomysł. No i dosyć oryginalny, nie powiem. Przez co nie możemy sobie okrążyć e, ziemi, tylko byśmy spadli, tak jak tutaj w Boxali, na krótkiej scence. No i teraz tak, dotarliśmy na daleki ląd. Tutaj mamy Mambo Jumbo. A tutaj wyleguje się i bieli swoje kości nasza przyjazna śmierć.
You! There you are! Bone idle, I see. Come on, get up and get back to work. It's chaos back there.
No. I like it here.
It's a land of opportunity. Sun, surf, and prawns.
I can see the sun's giving you a nice bleach. Come on, we're going home.
No, I'm not going back. I worked my fingers to the bone for them, but they all hate me.
Hate you? What does that matter? You're death. You're not supposed to worry about things. You just...
No niech nie przesadza. Przecież ludzie przyzywają,
just happen.
Well, I want more from life.
modlą się do ciebie. O, składają ofiary.
A little bit of popularity.
A ty jeszcze narzekasz, że są ci niewdzięczni.
It's not too much to ask, is it? I work hard for everybody.
Kurde.
Does anyone ever say thank you?
Ale narzekasz.
I think not.
Thank you for dying. Uh, look, if I promise you that I'll find a way of making you popular, will you come back?
People will like me. You promise?
Cross my heart and hope to meet you in your professional capacity.
O tak, oczywiście. W końcu zaufali wielkiemu
Now, is it a deal?
Hmm.
czarodziejowi praktykantowi z zwiędłą czapką i wielkim szlafrokiem
All right. But only if you make me feel wanted.
w niebiesko-białych skarpetkach.
I have just the thing to bring the message into the people's hearts and minds, my dear fellow. Tell me, have you ever heard of something called the clickies?
No i wciśniemy mu, żeby się zgodził zagrać w sztuce.
A clicky, you say? Something to make a legendary figure more personally popular? That's a challenge and a half, that is. But nothing modern marketing techniques can't handle. You just leave it to old Dibbler.
All right, but I wanted to have integrity. Just make it nice.
Nice? Of course it'll be nice. I'll tell you what, I'll splice you in for half a take, but mind, I'm cutting my own throat. Now, tell me what talent you got lined up. This, uh, lead of yours. Nice, um, upper balcony, is she?
Um, no.
Oh, well, what a skinny one then, eh? Long and lean, eh?
O, tak bardzo skinny.
Whoa!
Well, quite lean, yes.
I got it then. I've got the angle. Works as a shipwright by day over at the docks. Sweat, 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 wood shavings, and torn, tight little shirt, and then dances in an exotic nightclub every evening.
No oczywiście, nasz ricewind musi teraz sobie ruszyć tyłkiem po świecie i zdobyć parę przedmiotów, tak, przedmiotów, rzeczy,
We clap a soundtrack on it and we got a hit for sure.
A shipwright who dances in a topless bar?
postaci, żeby załatwić ten um, sketch?
What the hell do you take our audiences for?
Nie sketch.
For about three groat a ticket, why?
Tą sztukę do końca.
What's wrong? The formula's perfect.
I'm just not so sure my principal lead is gonna make a very convincing exotic dancer.
Także mm, teraz nam zlecą zdobycie tak chwytliwej piosenki,
I mean, sex-wise and all.
You mean they're a man?
tancereczek
Well, I suppose he's a man.
i czegoś jeszcze.
It's hard to tell, really.
Nie pamiętam dokładnie czego.
You have to look at the pelvis, don't you?
Hmm.
They keep you wizards indoors too long. That's your problem, mate. Look, I'll tell you what, we can sell anything, just as long as we have the right marketing. You know the product, so I'll leave all that with you. We need three things to make this a success.
No oczywiście.
You've been waiting for this bit, haven't you? Just waiting for it. First and foremost, a gorgeous babe. That's just a pro forma for the press. Next, you need a really catchy jingle, a song we can clap into the soundtrack. Finally, we need a gimmick, a novelty merchandise that actually creams the cake. Get me those three things and I'll have a film out in no time.
Collect a babe, a jingle and some novelties. I don't suppose you'd consider collecting them yourself.
Nah, mate. What sort of fool would waste his valuable leisure time voluntarily going off on annoying little quests set by stupid and ungrateful people, eh?
<laughs> Yes, he'd have to be some sort of idiot, wouldn't he?
No, Ricewind.
Oh well, see you in a little while then.
Hmm.
<laughs> Take axe, open door, kill dragon.
Rozglądam się po lewej i po prawej, widzę tylko ciebie.
Why wasn't I born in the days of text adventures?
Krótka scenka, gdzie pokazujemy nasze śmierci Hollywood. Kurczę, patrzcie. Kilka domków na krzyż i to wszystko. Mm.
Death, old chap, we are gonna make you a star.
Ta, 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 ta. No i cóż, teraz mamy do dyspozycji nowy sposób transportu, a mianowicie statek. Statkiem możemy się ruszyć po tutaj widocznym obszarze. Mamy do wyboru piramidy. Mm. Nasz stary... O, możemy jednak wyjść poza mapę. Nasz stary ark. Oraz jeszcze tam na dole, na dole, na dole ricewind. Świat. Ale zwiedzimy sobie to wszystko w następnym odcinku. Także zapraszam was do kolejnego i przepraszam was, że tak długo nie nagrywałem. Ale cóż, trudno się mówi, macie inne kanały na YouTubie, możecie sobie poglądać. Pouczcie się, poczytajcie książki, nie oglądajcie tylko mnie. <laughs> Także trzymajcie się i na razie.